Zatankuję teraz auto jeszcze i będę gotowy na próbę numer dwa.
Chodź tu, Ajo.
Biegnę. Dobrze idę, nie?
Raczej nie. Ciebie nie widzę.
Ja jestem przy tutaj jakichś shopach i kontenerach.
Na pewno nie, ja jestem tuż przy wyjściu.
To gdzie ja cię usłyszałem, co jest? Tak jak weszliśmy, nie?
Raczej nie.
Ja to mam wiesz co, grono adorujących fanów. Czy tam adoratorów.
Strzeliłem.
Nie słyszałem nic teraz? O, chyba cię widzę? To zombiak. A on ciebie chyba usłyszał. To jest chyba główne wyjście, nie? To jest tak jak, tak jak weszliśmy, nie? To jest główne.
Nie słyszysz moich strzałów?
Nie.
Cały magazynek wywaliłem. To tak jak zombiaki biegły.
Jest
Południe, wyjście na południe, tak jest na obrzeżu.
na południe.
My wyszliśmy od północy.
No to muszę się przejść jeszcze tak. Zamknę tutaj tych lumpów.
Takie są pół, półsekundowe zawieszki, takie malutkie tutaj się robią.
O to.
Ale to tylko czasami, wiesz, przed wjazdem na przykład tutaj przejeżdżam koło policji teraz i na P S cztery to mi się policja nie wczytywała.
No, była przezroczysta.
Połowę, i połowę miasta, no. A teraz tutaj to przyjechałem ładnie i bez problemu.
Co ty, Ajo, robisz?
Idę, idę. Myśmy tutaj nie ślęcz nade mną. Daj, daj chwilę.
Najlepsze, że byłeś tuż obok mnie, jak strzelałeś w zombiaki. Szedłeś w drugą stronę.
Daj mi chwil kilka. Bo tu mnie goni mnie, wiesz? I... Dobra, nie żyją. Kurwa, kolejny.
I co, ja, czy ja strzelam teraz, czy jak? Wjeżdżam czy nie? No widzę cię, stop, stop policja.
No jadę dziewięćdziesiąt pięć
Chodźmy. Czy nie, czy jak?
Idziemy. To elegancko.
To jest północne. To jest północ. Chciałeś na południe, nie?
i zero żadnej, wiesz, zacinki, zawiechy, zero, nie? sto osiem już.
No to też, żeby przewagę mieć nad nimi, co gra na P S cztery, to na P V P.
Ale na, nawet na P V P, jak ostatnio byliśmy, to też właśnie zauważyłem, że nie, nie zacinało mnie wcale, nie? A o, miałem zacinkę przed chwilą, ale taką delikatną. Nie no, jest ogromna różnica. Przejechałem teraz przez miasteczko i nic. Jedna mała zacinka, sto szesnaście na godzinę.
No to ładnie. To można pluć bez opamiętania.
No, naprawdę tej. sto siedemnaście jadę już, sto osiemnaście. I nawet, i, i wszystkie drzewo widać, nie?
Jakbyś tak przez Czerno przyjechał.
To jest najlepsze, trawa się renderuje, wszystkie drzewa widzę. Także nie, sto dwadzieścia ja pędzę i nic się nie zwiesiło, nic się nie zacina. Wszystko się renderuje tak, jak powinno być normalnie.
To nic tylko robić P V P w jakimś zielonogórsku, gdzie każdemu laguje.
No.
Przewagę mieć.
Nie no, fajnie, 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 fajnie. Wiesz, patrzę się na boki, nie? I, i trawa się renderuje tak, jak powinno być. O, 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 o. Trochę patrzyłem się na bok.
Ale co, daleko się renderuje, czy jak?
No, wszystko się renderuje. W pełni.
Czyli draw distance masz dalszy?
Tak. Znaczy nie wiem, czy jest dalszy, ale po prostu nic mi nie zanika, nie? Czasami jak jedziesz autem na P S cztery, to trawa jest płaska, drzewa się kurde bagują, a tak to jest fajnie.
Myślisz, że, że drzewa są dwa D zamiast trzy D? Czy jak?
No ona robią takie piksele strasznie się robią na tym, na drzewach, nie?
To się właśnie w te, w obrazy dwa D się zamieniają.
No. A tutaj nic, nie? Zero, zero ściemy. Dobra, przejeżdżam chyba teraz przez... Nie wiem, co to jest. Przejeżdżam przez wiochę sto siedem na godzinę. Ej, no bajki po prostu.
Ty, ale fajny las, nie?
No.
Jakob, masz coś do żarcia? Po czerwono mam.
Nic nie masz?
No tam jadłem, nie? Po drodze.
Nie, wiecie, to po prostu bajki, nie? Przejeżdżam teraz przez Solniczy. O, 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 o. I nie żyję. Tak szybko jechałem, nie, walnąłem w barierki, tak szybko jechałem, że...
Padłeś. Materiał będzie z tego?
<laughs>
Daszkam się zapisał.
Ale śmiesznie.